Witam serdecznie, Mateusz Zaryczny, Bastek Niskowa moim gościem.
Witam, cześć.
Mati, wygrywacie dzisiaj z Batimowcami. Nie można powiedzieć, że to niespodzianka, bo tam w tabeli jesteście powiedzmy między sobą na podobnych pozycjach, ale pokazaliście dzisiaj naprawdę kunszt na boisku. Jeszcze po raz kolejny bramkarza nie było. Dzisiaj znowu zastępuje go obrońca, także wyszliście dzisiaj z opresji fantastycznie.
Prawdę powiedziawszy, sam się zastanawiam do tej pory, jak to się stało. Bez bramkarza, bez ani jednej osoby na ławce rezerwowych. No było ciężko, było ciężko. Na szczęście pogoda dopisała temu, że wystarczało sił do końca. Początek był ciężki, psychicznie podeszliśmy do tego meczu. No będzie co będzie, bawmy się dobrze, zagrajmy dobry mecz, na ile nas stać, na tyle zagramy. Początkowo dwie bramki straty, ale jakoś nie było takich gorących głów, jak to często u nas bywa, że po prostu wszystko do przodu, strzelamy bramki, wygramy ten mecz, jak to bywało, kiedy mieliśmy 5-4 rezerwowych. Dzisiaj bez rezerwowych, na spokojnie cały czas kontrolowaliśmy mecz. Może nie na samym początku, przegrywaliśmy 2-0, ale później bramka po bramce grało się coraz lepiej. No i udało się wygrać.
Robicie postępy, bez dwóch zdań. Celem był awans do pierwszej piątki, a teraz gdyby nie mecz z Instal Serwisa końcówka feralna, gdzie w jednej minucie straciliście dwa gole, to tak naprawdę przeskoczylibyście już Batimowców. No ale jakby nie patrzeć, sezon naprawdę wyborny.
Sezon wyborny, zrobiliśmy to, co chcieliśmy. Wyszliśmy z grupy, jeżeli chodzi o puchar. Bardzo niedużo brakło, bo praktycznie jedną bramką brakło do wyjścia do półfinału. Wyszliśmy do tej piątki, która walczyła o wyjście do wyższej ligi. No niestety chyba tam już przestaliśmy kalkulować, ale chyba już za bardzo nie mamy szans, ale po prostu zostały dwa mecze do końca. Bawimy się dobrze, gramy do końca. Myślę, że to jest dobra zapowiedź na następne lata.
Bardzo fajna zapowiedź, mi się to podoba, jeżeli tą drużynę umie dalej grać. Dzisiejsza sytuacja w meczu, że przegrywacie 2-0, pokazuje też, że nie poddajecie się, ale potraficie walczyć o swoje. Wyprowadzacie kontry, wyprowadzacie akcje, strzelacie i summa summarum wygrywacie. Czyli jak się źle zaczyna, potraficie dobrze skończyć.
To nie jest pierwszy mecz, który zaczynamy od przegranej. Dawniej bywało tak, początek naszej ligi wygrywaliśmy na początku 2, 3, 2, 3 bramki, później traciliśmy, przegrywaliśmy mecz. Teraz wszystko jest na odwrót. Na początku przegrywamy, tracimy jedną, drugą, trzecią bramkę. To samo było w pucharze, to samo było w lidze, ale później na spokojnie podchodzimy do tego, gramy na spokojnie. Udaje się strzelać bramkę, bramka za bramką, gra nam się coraz lepiej, wychodzimy na prowadzenie i to dobrze wróży na przyszłość. Jestem pełny nadziei, że w przyszłym sezonie pokażemy jeszcze więcej.
Patrząc jeszcze na ten sezon, to nikt wam nie odbiera szans nawet na podium.
Na ten sezon? Na ten sezon czy nie, czy jeszcze mamy szansę na podium? No będziemy walczyć. Zostały nam jeszcze dwa mecze do końca. No z Sączersami to będzie na pewno trudny mecz, <laughs> chociaż dzisiaj z tego, co dobrze pamiętam, to chyba przegrali. Także są do pokonania, to dowodzi na to, że są do pokonania. Okaże się, co będzie. Cieszymy się, że osiągnęliśmy to, co chcieliśmy. Jesteśmy w pierwszej piątce. W pucharze również sobie dobrze poradziliśmy. No, możemy być z siebie dumni. Będziemy walczyć dalej.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję również.